Kompas w domu zostawił, teraz gdzieś błądzi po pustyni. Rozmawia z echem pośród skał. A tu się chłopaki dowiedziały, że mój Odys bez kompasu i na podryw przychodzą. Lecz ja wierności muszę dochować, bo Odys strasznie kablem od żelazka naparza.
Penelopa, chodź do kina.
Nie!
Eee, Penelopa, a może się tak na dancing, co?
Nie!
Penelopa.
Penelopa.
Nie!
Niech żyje nam rezerwa przez szereg długich lat. Ja Odyseusz mądry i mężny, co dziesięć lat do domu wracam. Musiałem kolegów z wojny odprowadzić. A które z was to moja wierna Penelopa?
A więc wróciłeś nareszcie. Jam ci, Penelopa, jam ci, jam ci. Tak, tak.
A kto to?
To miejscowi podrywacze.
Kurde, nie mogę powiedzieć o hydraulicy.
Podrywacze?
Odys, nie podchodź, mówię ci, nie podchodź. My sami się zmęczeni jesteśmy.
Penelopa, nareszcie razem.
Odys, ile ci się lat do domu wraca?
Długo, nie?
To ty szalejesz z kolegami, a ja tu z tęsknoty usycham. Jeść nie mogę.
My też bez zakończenia.
Nie ujdzie ci to na sucho.
No, Penelopa, bohatera z sierką nie przy ludziach.